Siebie wezmę.
No ogólnie u siebie jak jestem, to mam dużo lepszą jakość wszystkiego.
Byłem na samym początku.
Ale muszę później zobaczyć ten mikrofon, bo mam jeszcze jeden gdzieś.
A, szkoda gadać, nie wiem, bo ja się w ogóle dzisiaj nie odzywa, może wypierdalajmy go na początku, jak się nie
Gdzieś tam się wala.
Ej, ale wiesz co, nie odzywam się, bo się darliście, tam kłóciliście, dobra, tak.
odzywa w ogóle.
Mam jeszcze taki.
No to właśnie dziwne, bo...
Muszę go przetestować, może będzie lepiej brzmiał.
Jak Bladii jest cicho, to po prostu jest impostorem.
Dobra, przepraszam, to będę się drzeć
O kurde, detek.
Dobrze.
Wow.
Ten fotel też jest tragiczny, jodupia. No nie wiem, później sobie obejrzę kawałek, posłucham. Ale jak mówisz, że nie jest źle, to...
Czyli nie słucha. Jak nie pamięta, to nie słucha.
No. Krótka piłka.
To był no kto, no. Pamiętasz, jak mówiłeś o tym, żebyś sobie pojeździł na rowerze?
Jakaś fajna mapa, nie jakaś dla musów. W końcu jakieś porządne mapsy.
Teleport wleciał.
Ja pierdolę, nie.
No niestety.
No, łatwo poszło.
Niestety.
Bo ciała tam leżały.
Ja dołem przechodziłem.
No cóż, łatwiutko.
Ale mnie tepnęli.
Z wami.
Dwa Danielki w sensie. O, Bloody skina zmieni. A to nie tu. To jest. Dobra. Pik, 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 pik. Pik, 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 pik. Pik, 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 pik. A? Jak on niby to tak szybko zrobił?
No nieźle, panie Quicku.
Nie, to był Sandwich Legion.
O!
Tak, dokładnie.
Tak, to
Quick zabił Legiona i Legion się wskrzesił.
Nie, nikt mnie nie zabił.
Jak to?
Kurde.
Luna była... Luna, ty widziałeś...
Kto był teraz?
Czekajcie, czekajcie, dajcie mi powiedzieć.
Ja byłem z tobą, Blady.
Ja i Destro był jeszcze.
Luna widziała, jak robiłem z nią...
I oni tego nie zrobili, co nie, niewinni.
No to Quick zajebał i odbiegał od ciała.
No to nie byłem ja, co ty?
Quick raczej też jest, nie, mi się wydaje, że...
Ale odbiegał od ciała w naszą stronę, 100%.
Nie, Quick jest jesterem, Quick jest jesterem.
też tego nie zrobili. Dobra, Co ty go tak bronisz?
Mówisz?
Tak, tak, jestem jesterem.
No bo on jest jesterem, no.
Tak.
Nie jest.
Prawda, ja jestem jesterem.
Nie, no jest jesterem. Nie,
Wywalić go.
Nie, ja jestem jesterem, tak. Więc ATM i Sandwich i Legion impostorzy. 100%, serio tak, bez kapy, bez kapy.
Nie, kurwa, ja już nie wiem, nie?
Pierdolę, głosuję na sandwicha.
Dobra, to jest Quick, no. Ja jestem
Nie, to nie jestem ja, to nie jestem ja, to nie jestem ja, to nie jestem ja.
No odbiegałeś od ciała.
No, serio, to jest Sandwich i Legion.
No co ty gadasz?
Sandwich i Legion.
Quick, zdradziłeś się.
Uff, mało brakowało.
No
dobra, jest dwie opcje, albo on jest z nim impo, albo Blady jest impo i wie, że Quick jest jesterem.
Nie, nie, on jest jesterem,
Blady jest czysty, sprawdzałem.
Blady to jest impostorem.
O, jester
Albo Loversi Quick troluje.
Bez kitu.
Dobra, Blady jest impostorem, wyrzućcie go, proszę, proszę, proszę.
Czekaj, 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 czekaj.
Obstawa jest bardzo z dupy. Czemu uważacie, że jestem impostorem?
To Quick uważa, którego przed chwilą broniłeś.
Bo ja zaraz zostanę odstrzelony.
Słuchajcie, gdzie Kubi? To jest ważne.
Dobra, dobra, dajcie mi powiedzieć.
To jest Blady 1000%, nie?
Znalazłem ciało Hubiego w kafeterii na wencie.
To się zgadza, bo on czyścił
Dobra, Blady to jest. Goodbye world.
Dobra, czyli kto musiał być w takim razie, czyli
Goodbye world.
A, czyli serio był jesterem.
Nie, nie. Czekajcie, ja wiem.
No, on był vigilantem, dobra.
W sensie Luna biegła z Legionem, a nie, kurwa, to Luna, nie masz Biegł z Legionem.
Kiedy?
W takim razie, no.
Nie, nie, ja wiem, Amongo, że jesteś inżynierem albo detektywem, więc odpuść.
Ej, nie żeby Ej, mogę coś mówić?
Skąd ty to wiesz?
Powiem wam tak, że ATM
Aha, dobra, to nie Blady, to nie Blady, to nie Blady! Przepraszam! A zagłosowałem Blady na ciebie,
To co robimy?
No ATM, bo ATM mówi, że...
Nie,
Czemu niby?
Blady.
Bo ATM mówił, że jest jesterem.
Albo może być Legion.
to
Madlaxa, Madlaxa, Madlaxa.
Pierwsze słowo do dziennika.
Quick mógł strzelać po prostu przecież.
Dawać ATM-a.
No Bladiego mógł strzelać i nie trafił, bo był vigilantem.
ATM-a.
Albo był impostorem.
Pierwsze słowo do dziennika Mongo.
A Bladi jest niewinny. Legion może być impostorem.
Quick we mnie strzelał.
Co wy gadacie w ogóle?
Nie, Bladi to
Nie no, Quick raczej był jesterem, no był taki pewny.
Nie, mi się wydaje, że on był impo jednak i strzelał.
Bladi jest niewinny na 100%.
Czemu niby? Co? Ja nie ogarniam, dlaczego? Kurwa, wyrzućcie go.
Czy możemy walić ATM-a, który spierdzielał po prostu?
Wiesz co, to chodzi o to, że jak wszyscy będą zainfekowani,
Wiksa, co robiłaś?
Tak, no ale...
to ja będę nieśmiertelny i będę mógł zabijać wszystkich.
Że jest jesterem, a Quick
Poczekajcie, poczekajcie, Wiksa, co robiłaś?
Kiedy?
Dobra, spoko.
Ogólnie.
Ale że z tasków czy co?
Tak, bo świecisz mi się na czerwono.
No nie, no on coś troluje.
Na serwerem, ty jesteś Sirem? Czy Snitchem?
No, świeci mi się na czerwono, no.
Ale jesteś Sirem czy Snitchem, bo to ważne.
Co gadasz?
Słuchaj, jak on gada w ogóle.
Wydaje mi się, że Wixa i ATM są.
Mhm.
Dobra, powiem, mam 58 na tasku.
Ale że oni we dwójkę mogą być.
Jestem fajną rolą i jednak nie powiem, bo sobie coś przypomniałem, ale Among troluje.
Ej, wywalmy ATM.
Nie.
Wywalmy ATM-a, bo zmienia cały czas rolę, jaką ma.
Nie,
Ja pierdolę, ty myślisz, że jakbym był jesterem, to bym się tego przyznał, to był żart.
Dobra, zagłosujmy na Wixa, potem na ATM-a.
Ile ty masz IQ?
Dobra.
Ale Wixa
Wixa można, ale to nie ja.
Co, Bloody?
No ty też się nie pozbyłeś, kiedy byłem
W ogóle my wiemy jacy są impostorzy, w sensie jakie
Idziesz ze mną. Idziesz ze mną.
Nie, nie rób tego!
No nieźle.
Nie rób tego!
Będzie szczulać.
Wiksa, Nie!
O kurwa.
Wiksa! Dlaczego?
Wiedział o rolach.
Tak działa Battle Royale.
Dlaczego Wiksa to zrobiłaś? Mówiłem, że on jest clearem, no.
Kim on był w ogóle?
ATM jest
A Wiksa na czerwono, wredota jedna, no.
Ej!
Oj,
I trafiłaś, haha, słaba jesteś.
Ej, to dlatego... Ej, Amongo! Dlatego ATM się pytał, czy jesteś Sirem, czy Snitchem.
No, bo, no.
Tak, bo może dlatego, że jestem kurwa snitchem.
No, na pewno jesteś impo.
Ja pierdolę. On ma 3 IQ albo jest impo.
Dobra, to co teraz?
O, weźcie Madlaxa, bo nie mogę go słuchać.
Ale broniłeś Wiksa jako jedyny chyba.
Nie mogę go słuchać. On twierdzi, że ja się przyznawałem do Jestera i to była... Ja pierdolę, nie wierzę.
Dobra, ale wygrałeś jako
XD.
Byłem, jak coś to...
jester.
Nie, mam 50 na tasków, byłem snitchem. Madlax jest albo impo, albo ma 0 IQ.
Ja tam skipnąłem, nie moja wina.
To czemu żeś trollował?
No właśnie.
No cóż, przynajmniej jedną trafiliśmy.
Już mogę zabijać, jakby co. Sami się zarazili. Bo to się też roznosi. X kurwa D. O kurwa.
Ajajaj.
A, <laughs> no dobra.
Nie?
To wszystko jasne.
No właśnie, Legjon, no właśnie.
No to co robimy? Dajesz na siebie?
Mam dla ciebie taktykę, sandwich.
Nie wiem, śmieszna sytuacja. Myślałem, że powinna się w ogóle skończyć gra.
Nie podpowiadaj, Wiksa, jesteś martwa.
Sytuacji lel.
O, faktycznie. Zapomniałam, sorry.
No dobra, patrz, Sandwich, jesteś impostorem i obydwoje o tym wiemy, więc po prostu cię wyrzućmy.
Ej, nie no, serio, co jak zagłosujemy na razie? Nie, no ty jesteś impostorem i obydwoje o tym wiemy.
<laughs> Ale świecisz się na czerwono.
No ty mi też <laughs> świecisz na czerwono.
<laughs> No dobra, to co?
No nie wiem, no.
No to chodź.
No dobra. Ale głupie.
Duchy taski.
Użyj swoich mocy, sandwich.
Co podpowiadacie?
O nie, nie używaj!
Cicho! Cicho!
Rebeka!
Cicho!
Polowanie.
Może być tylko jeden szeryf. Na dzikim zachodzie.
Nabiera akcja tempa.
Mongo, przestań.
Goń go, goń go!
Goń go!
O wow, mogłeś to wygrać.
Dziękuję.
Wystarczyło, żebyś skoczył do Wenta i skoczył.
A jak ja bym tam wskoczył do tego wenta, to nic by się nie dało zrobić?
Marlaxowi potężnego IQ, które wynosi -2. Gratulacje, Marlax.
Co, jakiś laścik chyba, czy coś takiego.
No i tak właśnie ta rola działa.
Laścik, lecimy w to.
Już chciałem, że Quick wygrał, kiedy ten Jester miałem tak chują rolę, typu
<laughs>
No właśnie, dobrze, że W ogóle mnie nie słuchacie.
Było blisko, jeden wołcik.
Był tak oczywistym jesterem, że aż się w głowie nie mieści.
Ale bardzo dobrze odbiegłem od tego, aż Legion uwierzył.
No nieźle. No ale wiesz, nadal cię mogą wygłos... No kurwa, prawie miałem taska skończonego.
Powiedz mi, czemu jesteś, Dlaczego?
Dlaczego? Dlaczego?
No i co?
Miałem prawie taska skończonego.
Jeżeli nikt nie ma na starcie tej taska klucza czy coś takiego, to nie może mieć jedna osoba albo dwie?
Nie, albo wszyscy, albo nikt.
No,
No.
No to Hubi i Dedestru stali przy kluczu i
Ja pierdolę, nikt tam nie stał.
Nikt tam nie stał.
Bladii tam podbiegł na chwilę i odbiegł.
Dobra, to jest Marlax.
Ja tam nie stałem, no co wy gadacie?
No to często się... Ja też często podbiegam tak po prostu, a później się ogarniam, że nie mam jednak.
Destru, tak, widziałem ich, oni podbiegali i robili klucze, których nie było, pamiętam.
Skip na Marlaxie, nie?
Aha,
No wiecie,
No ale dobra, darmowy głos dla mnie.
No niestety.
Destru, czemu robiłeś kluczy, które nie istnieją?
No dobra, skoczką.
No wysadzałem silnik w powietrze.
Weźcie spierdalajcie.
Wyjebali go.
Ej, czemu Marlax
O kurwa, na piątym do pracy.
No bo jakieś, nie wiem, kole z dupy robi, nie wiem.
No.
To normalny przycisk wołuje na samym początku gry, no.
Ja cię kręcę, biedny Marlek, no przecież ten, no nic nie zrobił, no, moglibyście go oszczędzić. Ja cię kręcę. Biedny, biedaczek.
Nikt się nie wychylać. Kurwa, jeszcze gorzej.
O cholera. O,
Przy wyjściu byłem na rakietce, zrobiłem sobie rakietkę, wyszedłem w stronę laba i znalazłem tam ciało Amonga. No i to tyle, nikogo nie widziałem.
Ale gdzie konkretnie?
No tam w tym korytarzu, jak wychodzisz z rakietki w stronę laba, to na tym korytarzu było.
No to dziwne, bo ja tam byłem i nikogo nie było.
No to dziwne, że tam byłeś.
Dobra.
On jest <laughs> jakimś jesterem, kurwa. Kto by się przyznawał normalnie do tego?
Nie ma opcji, że on się do tego przyznał, będąc impostorem.
Poczekaj, kto to powiedział, że tam nikogo nie było?
Siema Werka, dzięki za followa, cześć.
On mówi, gdzie znalazł kill, a on, no ja tam byłem i nic, no na pewno jest jesterem.
No to w sumie spoko nawet, nie?
Albo Bejcik wleciał.
Dobra, pytanie
Bejcik też by mógł lecieć.
To nawet spoko.
zasadnicze. No nie wiem, w sumie nie mam. Gdzie jest ciało jeszcze raz?
Na korytarzu, tam na tym korytarzu przed labem. Od rakietki do laba.
No dobra, a ten, gdzie ty jesteś?
Czemu ty zagłosowałeś? On pewnie poszedł ze dwóch i zagłosował od razu. Ja
A ten, gdzie ty jesteś?
Ja też tak robię.
Nie, wiesz co, przez przypadek.
Nie wiem, ja nienawidzę tak wcześnie
A ten, gdzie
Na dworze.
wstawać. Ja częściej chodzę spać o tej godzinie niż wstaję.
Luna?
Do Rage'u.
Wixa,
Specimen.
Quick.
Na polu od prawej strony od ofisa.
Na polu.
No, na polu, dobrze mówię.
Sandwich.
Ble, ble, ble.
Blu, blu, blu.
Sandwich, gdzie ty jesteś?
Nie, nie bawimy się takie, nie pamiętam.
No.
A, czyli to sandwich, dobra, proste.
Przekonałeś mnie.
Nie, naprawdę nie. W sensie bawimy się w takie coś.
Nie wie gdzie jest, dobra, to dawajcie na sandwicha i tyle. Nie wie
Nie!
Kurwa, AB też chory.
gdzie jest.
Imagine Jester win.
Szeryfem nie może,
On
<laughs>
musicie tego robić.
zapomniał, gdzie jest po prostu.
No to jak zapomniałeś gdzie jest, no to
Dobra, słupnijcie go.
Wszyscy chorzy.
polecisz sobie w kosmos i się zastanowisz tam.
Nie, skip!
Nie, nie, bruch, serio.
No.
Skipa dajcie.
Słupnijcie go.
Jak on wygra jako jester, to ja nie wiem.
Nie róbmy tak, no.
Uff, dobra.
Nie no, gdzie sandwich jest jesterem, błagam was. Widać, że zabił.
No właśnie, ja bym nigdy nie był, no. No dokładnie.
Dobra, co robimy? Chyba do specimena polecimy sobie. Kurde, nie zdążyłem. No, quick, nawet się nie czaj na mnie. Zostaw mnie. No. Wleciał potężny Time Lord. W labie po drodze mam dotyk. Przepraszam bardzo. Czy Hubi i Sandwich tak wy sobie staliście na tym ciele tak o po prostu?
Dobra, gdzie jest ciało Legiona?
Cofnął się czas?
W górnej...
Minęliśmy się w specimenie, w górnym.
W górnej dekontaminacji leżało ciało, a Hubi i Sandwich sobie stali po prostu obok.
Minęliśmy się.
Wszystko jasne.
Czekaj, daj mi dokończyć.
Nie dodałeś.
No.
Minęliśmy się w tej dekontaminacji. Po czym Time Lord...
U góry czy na dole?
U góry.
No.
Później Time Lord cofnął czas i nagle ktoś se umarł.
Tak?
I staliśmy i się patrzyliśmy na siebie.
<laughs> No.
To co, wyrzucamy najpierw sandwicha czy Hubiego?
On jest jester. Dobra, to powiem wam tak.
Nie, no,
powiem wam tak, sandwich jest prawdopodobnie jesterem, a Hubi jest impostorem.
Głosujemy z Hubiego?
Tak,
no chyba tak.
No, tylko co do tej sytuacji, no.
już nie sandwicha.
No dobra, no w takim razie mus to mus.
Weekendy studio.
Dobra, ja wam powiem, tak, powiem wam na 100%, że sandwich jest jesterem.
Zmarnowałem ten głos, kurwa, zapomniałem.
Wiem dlaczego, ale jest.
No dobra, niech Będzie.
Zapomniałem.
Zobaczymy, czy to prawda. To Przykro mi.
Ja jebę.
Nie, to nie jest Hubi, w sensie
Boję się.
Czy ty możesz czy ty możesz strzelać?
Tak, Nawet...
Czy ty możesz strzelać?
Ja?
A z rozpędu zagłosowałem.
Bo nie zagłosowałeś i się przymierzał do tego.
Mogę.
Właśnie, bo jak jesteś impostorem i możesz strzelać, To najpierw musisz strzelić, a potem zagłosować, bo jak już zagłosujesz, to nie możesz
Nawet nie próbuj.
Dobra.
strzelać.
To Widola strzelamy.
W kogo?
No, to dawaj.
A wiesz, jaką ma rolę chociaż?
Nie, więc będzie to totalny strzał.
Powinieneś wiedzieć moją rolę po tym, co powiedziałem. Dobra, nieważne.
No.
A co studiujesz?
Totalny strzał. Czym
Możliwe, że się pytałem, ale nie pamiętam.
Tajemnica!
No weź mi powiedz. Dogadamy się, co?
Oczywiście.
Po cichutku. Po cichutku.
Poczekaj, jakie są jeszcze role? A, już wiem. Detektyw. O, tam tym rolą mogę być.
Kurwa, nie bij mnie, proszę.
Dobra.
Nie bij mnie,
Mam pewne podejrzenia.
Nie bij mnie!
I uznajmy tak, powiesz mi prawdę. Pomyślałeś o detektywie? Bo jesteś inną odmianą detektywa.
Siemano.
Nie wiem, co to znaczy inna odmiana na detektywa.
Turystyka i rekreacja, specjalizacja, event manager, no nieźle. O jebany.
Dobra, nie, on widział, że stoi na admin pana.
Chciałam pomyśleć o detektywie.
Jak wyjść to z przytupem.
Dobra, ale poza tym potwierdziło to moją rolę, proszę się do mnie odpierdolić.
Dobra.
Oj, nie wiem, nie wiem.
Dobra, ja stąd uciekam, bo tam jest ten sandwich. Niebezpieczny sandwich.
XD.
Co się stało?
O, nie,
Czemu ciało przy mnie padło jakaś?
Zdradził go?
Ale najgorzej, oni byli...
Co ty zrobiłeś, sandwich?
No, Wixę, no bo
Ty zabiłeś kogoś?
To za łeb.
któryś z nas był impostorem, no.
Wow.